Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj robimy sobie Crossbar Challenge na boisku z Olim za kamerą.
Siema!
<laughs> No więc tak, widzimy się po cięciu. W papier, kamień, nożyce. Papier, kamień, nożyce. Ty zaczynasz.
Ja pierwszy. Z dowolnej pozycji?
Tak.
No dobra. Jestem mistrzem strzelania poprzeczek.
Oli ma pierwszy punkt.
Dobra, teraz będzie Natan strzelał. Ajajaj, nie udało mu się. Gramy do 5?
Tak, do 5 gramy i Oli teraz strzela.
No nie!
A nie trafił.
Teraz Natan będzie strzelał kolejny raz. Była poprzeczka.
Ja trafiłem. Więc zobaczymy jak Oli. A i Oli przestrzelił.
A do strzału podchodzi Wiktor Ibarbo.
Oli i Barbo.
Wiktor Ibarbo! O!
Strzelił!
Dobra, na razie jest 2-1 dla mnie. Zobaczymy, czy Natan zdoła wyrównać. Ajajaj, prawie. Prawie by był ten crossbar.
Dobra, Oli będzie...
Teraz jak strzelę, to wygram.
Jak strzeli Oli, to wygra.
No dobra, Sejdu Dumbia.
Wygrał!
No wiecie, ja jestem najlepszy w tym.
Dobra, gratuluję wygranej.
No, dziękuję, dziękuję.
No więc pa.